Hejo, z tej strony Grustu i wracamy do Kenshi. Teraz nasza grupa B będzie wyruszała z Mongrel, tak jak rozmawialiśmy. Ruszą odwiedzić przez Berserk Bandit. Zobaczymy, co to za bandyci w ogóle są. Poza tym będziemy szli na to miejsce, by zbadać, czy faktycznie to są takie wielkie stwory, o jakich była mowa. Więc nie ma co dalej przedłużać. Nasi ludzie w sumie są gotowi, że tak powiem. Więc ruszamy w podróż. Zobaczymy, co tam ciekawego będzie. Oczywiście, jak mogłoby się stać inaczej, gdybyśmy podczas naszej podróży nie spotkali stado wściekłych fogmenów. Aż z tego wszystkiego Kenshi musi się wczytać. I się zbugowało. Więc za chwilę wrócimy. <laughs> No dobra, udało się powiedzmy wrócić do crasha, po crashu, przez crasha. Nieważne, biegniemy dalej. Ruszamy na te ruiny do zbadania. Po drodze nic nie spotkaliśmy dalej. No niestety ta chmara fogów gdzieś przeniknęła, poszła gdzieś w pinechy i nie wróciła. Może i dobrze, bo by nas znowu skraszowało. A my nie chcemy crasha. Hehehe. Dobra, lecimy w takim razie dalej. Tutaj widzę po drodze jakichś przeciwników, którzy wyglądają na gołych. Czemu tu biegają goli bandyci? Okej, nieważne, no, dogonimy ich za moment i się może czegoś dowiemy. O mój Boże, oni są naprawdę nadzy. Shrieking Bandits. Aha, to są tacy niezbyt inteligentni, ale jednak pyskaci. No, biegniemy w takim... O Jezu, oni tu biegną też do nas? Nie, zrezygnowali, okej. Spore ilości golasów, nie? No, to taka plaża nudystów to miała chyba być. Bleb mówią, więc myślę, że się z nimi dogadamy, jeśli będziemy udawać debili. Jezu, jakich tu jest dużo! Okej, to dosyć podejrzanie wygląda. Chyba że ćpali. To by wiele wyjaśniło. Przećpali i teraz wydaje mi się, że są na skurwa Ali. Nieważne, biegniemy. Za chwilę widzimy się w takim razie na miejscu, jeśli nas nie zaatakują. Okej, jak widzicie, jest tutaj sporo zniszczonych budowli lub resztek czegoś i jest jakaś budowla jedna do zwiedzenia. Nawet mają wiatrak. Jeden za to przewrócony, uszkodzony, czy coś w tym stylu. Nie widzę tu za to przeciwników jakimś cudem. Dosyć podejrzane. Nie lubimy, jak jest coś podejrzanego i wygląda na to, że można tu wejść bez problemu. To wchodzimy? Wchodzimy zaraz. Kamil tu będzie otwierał i będziemy obrabywać zaraz, co tutaj ciekawego jest. Oczywiście nic ciekawego nie ma. No bo jak żeby inaczej tutaj mogło być coś ciekawego, nie?
Kamil, zajrzyj jeszcze tu. Jakieś śmieci. Wychodzi na to, że faktycznie tu nic ciekawego nie ma jeszcze. O, tutaj są jeszcze jakieś skrzyneczki, które można by spróbować otworzyć. Dawaj, otwieramy Kamilos. Jak Kamilos otworzy, zaraz się dowiemy, czy to było warte naszego zachodu. Oczywiście, że nie było to warte naszego zachodu. Zobaczmy w takim razie drugą skrzyneczkę, czy jest warta naszego zachodu. I powiedzmy, że było. <laughs> Coś tam ciekawego jest do tworzenia przynajmniej części robotycznych. Tutaj akurat jest Ranger i to Specialist. Weźmiemy, jak żeby inaczej. Czy tutaj na przodzie coś mieliście ciekawe? Jedna skrzyneczka, elegancko. O, jest jeszcze otwarta, czyli jednak nic. Tu jeszcze widzę, że jest możliwość otworzenia kilku skrzyneczek. Wyślijmy, niech otworzy, no, niech się przyda na coś. Tu oczywiście same śmieci. Tutaj akurat zobaczmy, czy coś będzie ciekawego. No, Kamilos, otwieraj do 3 razy sztuka. Już 2 razy nie udało ci się. No, udało się. I no, w sumie nic ciekawego tutaj nie było. Taka trochę lepa. Ani przeciwników, ani jakichś innych. To jest Post-Ancient Workshop. Uuu, proszę bardzo. I nie wiadomo, czy coś tu jest. Okej, w takim razie, no co, była mowa, by dostać się na to miejsce i zbadać, czy tu faktycznie są takie jakieś gigantyczne stworzenia. Na pewno są tutaj już Big Thing, więc no, je olejemy, je olejemy. Nie, nie te duże bestie, tak? No może są większe od nas. Gdyby nie nogi, szyja i tułów, to byłyby naszego rozmiaru, czyli zera. Tym bardziej Screamer, gdzie ty biegniesz, goddammit? Czy ty musisz być inny? Czy ty musisz popisywać się? Dobra, w takim razie no to widzimy się przy następnym jakimś ciekawym spotkaniu. Okej, dotarliśmy na kolejne ziemię. Jak widać, jest tutaj nawet coś, powiedzmy, na kształt zniszczonej bazy. Zaraz ją sprawdzimy. Jak widać, tutaj jest sporo różnych dziwnych stworzeń. Jak podejdziemy bliżej, to na pewno sprawdzimy, co to jest, ale najpierw zobaczymy, co tu ciekawego zostało. Jest śmieci od cholera. Od cholery i tutaj są jakieś drzwi zamknięte. Dobra, Kamelos, otwieraj drzwi. Zobaczymy zaraz, co tu ciekawego jest. Dzień dobry, czy zastałem... O mój Boże! No tak, zastałem roboty. Panowie, jest draka. Czas łapać za broń i ubić to cholerstwo, więc jakbyście mogli to zrobić, pięknie. Kamil, ty masz dosyć spory plecak, więc przyda się wyposażenie, żebyś zebrał. Wchodzimy w takim razie na grubo, albo wcale. Czyścimy to, co tu zostało. Nie ma co, może nie są tak niszczycielscy, ale myślę, że dadzą spokojnie radę. Proszę, jak genialnie wyłączają. Hep, tam gdzieś biegnie, zaraz sprzeda uderzenie kolejnemu.
I pąk kolejny. No proszę bardzo, jacy wojownicy się z was zrobili. Jestem z was prawie dumny. Tak czy siak, zbierzemy zaraz sobie z nich rzeczy. Tutaj trochę jest tego. Jak widać, przydał się tutaj duży plecak, który utrzyma wszystko, włącznie z trupem. Ale sprawdzimy też tutaj, czy coś ciekawego będzie tutaj, bo to wygląda na placówkę, w której... O, tu jeszcze jeden jest. Jezu, jak ta podłoga dziwnie działa. Dobra, już się uspokoiła. Tutaj jest parę skrzyni otwarte. To wygląda mi na warehouse, jak sprawdzimy. Lost Armory. O, Lost Armory, więc może jakieś ciekawe bronie. O, miotła. Miotła, super broń. Do walki z kurzem. Akurat tutaj na pustyni tego nie brakuje, ale my nie tego szukamy. Sprawdźmy. Uuu, ciekawa katana. Przejrzymy, zobaczymy. Może będzie używał Kamil, może znalazł dla siebie jakąś ciekawszą broń. Nie będzie taki monotematyczny biegać z jakimś ulepszonym Nodachi. Ale tu widzę, że nic ciekawego nie ma. Jest trochę bieda. I to taka nawet nie umysłowa, tylko ogólnie. Jeszcze zostało parę skrzynek do sprawdzenia. No Kamil, sprawdzaj tutaj te skrzynki. Masz tutaj jeszcze parę do otworzenia. Dobrze byłoby, żebyś wszystkie pootwierał i sprawdził. I tak, tutaj mamy Mace'a. Tutaj mamy jakieś bronie, ale nic ciekawego. I kolejna miotła. No to chyba faktycznie lubią walczyć z brudem. Dobra, jeszcze został safe do otwarcia, więc idziemy z safe'em i w safe'ie tu sabra jakaś ciekawa. Uuu, dosyć ciekawa faktycznie, gdyż ma 2,70 blood loss. To jest dosyć ciekawe. A czy mamy kogoś, kto walczy sabrami? Chyba mamy Screamera. Screamer. Zamieńcie się, znaczy się ty weź to. A zaraz sprawdzimy, w takim razie porównamy sobie. Zobaczmy, mamy tak, coś takiego. 2,64, 1,80, 0,14, 0,30, 2,70. No niby tamto jest lepsze. Jak ty z tym wyglądasz? O mój Boże, to wygląda obrzydliwie ta broń. Wracamy do starej sabry Foraging i teraz sprawdźmy Camel. Porównajmy, co twoje Nodachi ma. Ono ma 2,64, to ma 1,15, 0,42, 0,0. Ogólnie rzecz biorąc jest gorsze to, a jak to wygląda? Ja pierdzielę, kolejna jakaś poryta broń, dobra, będzie na sprzedaż, trudno. W takim razie, no, za dużo tu rzeczy ciekawych nie było. Panowie są podleczeni, że tak powiem. Ale my nie przyszliśmy tutaj po to, żeby szukać odpowiednich takich miejsc. My przyszliśmy tu zobaczyć, czy są jakieś tutaj stworzenia, które są gigantyczne. Więc trzeba będzie się rozejrzeć i poszukać, czy co... O, widzę jedno i zaraz zobaczycie z bliska. O, tutaj ktoś sobie walczy. Pieseł walczy z Garu. Okej. Panowie, chodźcie, zobaczycie coś niesamowitego.
Damn, boy, he thick, boy! That's a thick ass boy! Damn!
Czyli jednak te wielkie stwory istniały. O jasna cholera. Jakie to jest <gasps> Jakie to ma statystyki. Ja cię sunę. Wiecie, co to oznacza? Że musimy to zabić. To będzie walka z wiatrakiem. A my będziemy zdziebiełkiem. Zobaczymy, jak bardzo mocno to bije. O Jezu, mocno to bije. O Jezu, to bardzo mocno bije. Ale my też mocno bije. O Jezu. <laughs> Dacie radę, panowie, <laughs> wierzę w was. Gorszych uwalaliście i dawaliście radę. <laughs> Ja pierdzielę. Nie no, wiecie co? Tragedii nie ma. Myślę, że damy radę, nie? W końcu go położą. No, dużo dostał w głowę. Jestem w szoku, że w ogóle trafiają go. Znaczy trafiają. On jakoś statystyk nie ma za mocnych. Ma toughness 54, dexterity ma 42, strength ma 77, ataku ma 50. O kurde. Wykrakałem. Kamiliada padł. Kamiliada, wstawaj! Nie czas na sen. <laughs> Dobra, panowie, bijcie ile można. Plank? Plank się trzyma bardzo dobrze. Nasi pozostali, no wyglądają słabo. Henk. Znaczy Henk, Pąk, idź ty się napraw, kolego. Przyda się to, że mamy roboty, to przynajmniej jak są mocno uszkodzone, to pójdziemy cofnąć się nimi się naprawić. Jak wygląda tu reszta sytuacji? Tutaj ok. Tu Screamer, zaraz bym chciał iść sobie, ale widzę, że Plank przejął rolę tanka. Bardzo mnie to cieszy. Pąk się zaraz naprawi. Ej, widzicie co? To jest nawet, to jest szalone. To, co teraz robi, to jest pojechane nawet. Nawet nie zapowietrzyłem się normalnie. Jak to uwalimy, to reszta gildii nam nie uwierzy. A my, no, pierwszy lewiatan jakiś się po prostu pojawił, żeśmy zaatakowali. No czemu nie, nie? Kamiliada, ty to wiesz, dobrze byłoby, żebyś się odsunął. Zaczął się też opatrywać. O, i ty też byś mu pomógł troszkę się podleczyć. I teraz, panowie, z dumą wracacie do walki, a Happy idzie się leczyć. Więc trochę technicznie, trochę tak, wiecie, anemicznie, ale myślę, że się uda naprawić to. Nawet bym poszedł naprawić szybciej Hepa. Hepa Slim, hehehe. Kolejny suchar, dobra, wystarczy sucharów na dziś. Ale i jest szansa, dlatego że no przynajmniej trójka jest w stanie zająć się go na długo. Kamil leży, jakoś mi to nie dziwi. Jest tylko człowiekiem, nie ma też części robotycznych, niestety. Hep leci do walki, Screamer, ty się podlecz. Ale jestem zadowolony, jeśli chodzi o Planka, no szacun, szacun, że tak długo wytrzymuje jako człowiek. Więc no, czapki z głów. Hep, jak ty wyglądasz? No nieźle, nieźle bym powiedział. Ten już też coraz bardziej krwawi, więc jest spoko. Nasz Pąk Też nie najgorzej. Screamer, jak twoja sytuacja wygląda? No tak jak widać. Troszkę jeszcze go... Ujej, tutaj trochę też go leją. No to panowie, bijcie go, ile dacie radę, bo no... Liczę na was, że się to uda. Tak, to jak on bije ponad 100. Dobrze, że te pancerze mamy w miarę wytrzymałe, porobione, ale jak widać już sporo, sporo poszło, sporo już uszkodzeń ma. Ten jeszcze się leczy. Kamil, jak twoja sytuacja wygląda? Nie najlepiej, ale jeszcze żyje. Zobaczmy Plank. Plank trochę dostaje. Nasz Hep napierdziela równo. Pąk tam wbija się bez masła. Dobra, trochę przyspieszymy, bo to nie ma sensu. Tym bardziej tak, Kamil zaraz wstanie. Kamil, wstaniesz, więc ty się lecz i tak, ty już możesz biec, walczyć dalej. Kamil, ty też możesz biec, walczyć dalej, obyś nie zginął tylko. Plank, ty w sumie cwaniaczku też taki nie jesteś najgorszy. Się podleczymy trochę. Podlecz i atakuj, dobra. Hep, ty się trzymasz tak, dobra, trzymasz się dobrze. Left arm trochę może i ci oberwał, ale widzę, że on zaczyna zataczać kółka, nie jest w stanie wybrać przeciwnika, dlatego depczy nas. No, fajnie. Ale ładnie wchodzą te obrażenia. Muszę przyznać, że ojeju, ojeju, Kamilio, jak ty tam się trzymasz, Kamilio? Kamilio się trzyma nawet dobrze. No, powiem wam, że to idzie całkiem zgrabnie, chociaż to nie wygląda, to wygląda, jakby słoń po prostu w składzie porcelany chodził, a my jesteśmy po prostu drobnymi talerzykami i szklankami jakimiś, albo oho, znowu wylew. No tak. Za szybko człowiek chce powiedzieć i język się plącze. Nieważne w takim razie, i tak jeszcze nie uwaliliśmy tego, więc przyspieszymy to trochę. Zobaczymy, kto znowu wykoprytnie się. <gasps> Udało się! Niesamowite! Nasi ludzie pokonali Lewiatana. Co prawda tam paru musiało cofnąć się i się naprawić. Sprawdźmy w takim razie, co on ma w sobie. No, Kamil, sprawdź, co on miał w sobie. Wow, Lewiatan Pearl, który jest warty 12 tysięcy. Okej. To nie jest tak źle. Podleczcie Screamer. W ogóle, co tu za ludzie tu przybiegli? Kogo tu mamy? Tech Hunter. Desert Divers. O, super, będzie można sprzedać tą perłę. <laughs> Ale jestem w szoku, że daliśmy radę. No i najwięcej, no, dużo, dużo obrażeń trzeba było zadać temu stworowi. Nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie. Trochę się chłopaki musieli namęczyć, żeby to się udało, ale i tak szacun, że się to w końcu udało. Panowie są troszkę ranni. Ci panowie troszkę są zepsuci. A tutaj mamy stwora do ubicia, więc okej, przestraszył się, że chcemy podejść do niego i zrezygnował z walki. O, właśnie, tutaj chciałem podejść, zobaczyć.
Czy oni są chętni na sprzedaż czegoś? Nie, nie mają nic, żeby mu sprzedać. No trudno, myślałem, że będzie można. Tu widzę kolejnego lewiatana. Nie wiem, czy my drugiego lewiatana byśmy dali radę ubić, więc no chyba sobie damy spokój z tym drugim lewiatanem, ale sprawdźmy tutaj dalsze zakątki. Co jest ciekawego? No jak widać, lewiatana da się utłuc. Da się utłuc. Jest z tym problem i dużo jebania, ale da radę. Po co? Dla satysfakcji. I tylko tyle. A my ruszamy w dalszą podróż. No zobaczcie, tutaj są nawet większe, mniejsze lewiatany. Tam po drodze jakieś budynki kolejne do sprawdzenia. Te mniejsze lewiatany, no połowa życia, nie? Ale to dalej jest cholernie dużo. Przynajmniej wiemy, jak się stało, co się stało z tymi budynkami. One po prostu zostały zdeptane przez te wielkie stwory. O cholera, on się wrzucił na nas! Niedobrze, bardzo niedobrze, ale dobrze, tutaj są drzwi i Kamillos, oż by cię, jeszcze zamek jakiś skomplikowany. Bardzo niedobrze, nie lubimy, jak są zamki skomplikowane, bo kurde ten nas... Nie, czekaj. On tam kogoś innego chyba chce zaatakować. Dobra, Kamil, nawet otworzyłeś szybko, jestem w szoku. Panowie, otwierać. No, co jest, panowie? Otwierać. I wchodzimy do środka. Tutaj zrobimy sobie odpoczynek. Przy okazji, Kamil, sprawdzisz tutaj, co jest w tej skrzyneczce pięknej. Co tutaj ciekawego mamy? Znamy lokację, nie znamy lokacji, nie znamy lokacji. Jakaś mapa z zakazanymi miejscami. Jeszcze sprawdzimy punkt wyżej. Tutaj najwyżej nie wejdą nam już na łeb. Tutaj nic. Tutaj nic. A tutaj już nic ciekawego. No ale dobra, to się udało. Zrobimy sobie chwilę odpoczynku naszym ludziom. Tutaj możemy akurat zrobić dwa łóżeczka, jakże najbardziej. Plank, ty łóż te, ty te. Możecie by odpocząć. Wy jesteście ludźmi, więc musicie trochę odpocząć, bo Kamil to na minusie jechał cały czas. Plus jest tego taki, że... O, Screamer, co ty robisz? Screamer, goddammit. Screamer, coś ty zrobił. No po prostu nie wierzę w tego robota, nie? Pąk, idź go zabierz stąd. Pąk, idź, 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 podnieś go, podnieś go, po prostu nie wytrzymam z nim. Musiał wejść w tekstury, nie? Bo byłby chory. Cały Screamer. Zawsze musi coś odwalić. Okej, ale mamy dwa miejsca jakieś do sprawdzenia. Tutaj jedno miejsce i tutaj dwa od Kamila. I zaraz sprawdzimy, cóż to za miejsca. O, tutaj jest blisko jakieś... O, i to nawet dosyć blisko. Wszystko do zwiedzenia tutaj. Aż 3 punkty nowe do sprawdzenia. Dobrze, bardzo dobrze. Nasi ludzie wypoczną sobie przynajmniej na jakiś czas. I będziemy mogli ruszać, sprawdzić te rejony. A później zobaczymy po tych sprawdzeniu, co słychać jeszcze u grupy A. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczyska i siemano!